Witam ponownie. Kontynuując ten, ten filmik o dzikiej róży i o tym, jak można, jak czyścić, jak, jakie są korzyści z tego, że jakie daje nam zdrowotne korzyści. Otóż chciałam Wam jeszcze pokazać, jak, jak ja dokładnie to, jak czyszczę. No, każdy to oczy pokażą, tak, jak to się robi. Można oczywiście, mówię o dzikiej róży, którą można wykorzystać na nalewki i można wykorzystać na witaminę C. Dzika róża ma bardzo dużo witaminy C. Zostało to udowodnione, dlatego też postaram się i, i postanowiłam, że zrobię część tej róży, pozostawię na witaminę C do herbaty, a z pozostałej części zrobię nalewkę, tak jak to już zrobiłam <clears throat> dwa lata temu, która nam uratowała zdrowie, pozwoliła nam wyjść z choroby, z takiego zapalenia wirusowego górnych dróg oddechowych, jak również bez, oczywiście bez antybiotyku. Dlatego teraz zobaczcie. I w ubiegłym, dwa lata temu nie czyściłam tej róży, tylko wszystko, część, przepraszam, część wyczyściłam, zrobiłam część nalewki z niewyczyszczonej dzikiej róży, a część z wyczyszczonej. I powiem Wam, że jedna i druga zarówno była bardzo smaczna. W tym roku pokażę Wam dokładnie, czym będę zalewała, jak będę zalewała i również zrobię tak, że z części, bo ponieważ mam jej bardzo dużo, z części tej dzikiej róży zrobię nalewkę z części wyczyszczonej, a część pozostawię, zmiksuję niewyczyszczoną. W dniu dzisiejszym, ponieważ na zewnątrz nic nie można robić, czyszczę tę różę, wykorzystuję ten czas, taki pochmurny dzień i deszczowy, wyczyszczę i e, zrobię z niej, tak jak wspomniałam, sproszkuję, zmiksuję i będzie to naturalna witamina C, a część pozostawię na e, nalewkę. E, jak czyścimy? Są na pewno różne sposoby, ale dla mnie takim najprostszym to jest tak, obcinam te końcówki, na pewno widzicie to. Staram się, mam taki nóż z ząbkami. On no, dla mnie jest najlepszy do takich e, prac. Przecinam tę dziką różę tak jak gdyby na, do połowy, do połowy, o, do połowy i staram się Zajrzeć tak jak gdyby do środka i usunąć. Ja to robię akurat palcem, paznokciem tak naprawdę, i usuwam te ziarenka, które się tutaj znajdują w środku. Czyszczę, tak? Po prostu czyszczę z tych ziarenek i z tych włosków takich. Niektórzy to mówią, że to są takie haczyki, to są takie włoski, które rzeczywiście one trochę się dostaną na skórę, to ta skóra, skóra swędzi. O, i taka już wyczyszczona część, tak? Odkładam ją, potem ja jeszcze to e, na sitko e, włożę i postaram się e, i wodą przepłuczę. A tak wygląda w środku ten głóg dzikiej róży. Ma takie pesteczki, które należy po prostu wyjąć. Nie robiłam tego dwa lata temu e, z części tej dzikiej róży i też nie zatruliśmy się, że tak powiem. Uważam, że no te pestki, jeśli ten głóg jest zjadalny, no to cała taka ta główka, pamiętam z dzieciństwa, że ja zrywałam przy drodze, bo nie było tej chemii, więc nie były, nie były te krzaki zanieczyszczone i jadłam po prostu. I jadłam tę dziką różę. Widocznie mój organizm potrzebował dużo więcej witaminy C niż to było dostarczane w posiłkach, a poza tym były sady i przy drodze tej dzikiej róży było bardzo dużo. Ja zrywałam i jadłam tę dziką różę. Nie pamiętam, czy z pestkami, ale myślę, że też w całości. I teraz też już piłam herbatkę, którą zrobiłam razem z tymi pestkami i też nie odczuwałam dyskomfortu ani zaburzeń żołądkowo-jelitowych. To tyle. Pokażę Wam, jak będę robić, już miksować na witaminę C, jak również na nalewkę. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli możecie, to lajkujcie, poproszę. Dziękuję za to i życzę Wam miłego dnia. Do następnego razu.